No witam. We wtorek. Coś nam się pogoda psuje. Powiem wam, że źle to wygląda. Ta chmura. Tam jest normalnie siwo. Wygląda jak gradowa. Normalnie masakra. Grad zaczyna padać. Pójdzie grad, będzie wolne. Masakra.
Ładnie kropi, jest kropi.
Kropi?
No kropi.
No to masz kropi?
Kropi. O, tu je złamałem. Mogłoby już przestać padać. Cały czas
Zobacz, gdzie hamak leży.
O.
No i chyba jedynym plusem jest tego taki plus, że problem nawodnienia w truskawkach się rozwiązał.
No, że podleję.
Oby tylko był to... Oby były same plusy tego deszczu.
Ale fajna. Beczkę trzeba postawić.
Zobacz, co się dzieje. Jaka struga płynie tutaj. Jakby nie było tej rury pod drogą, to byśmy pływali.
No.
Powódź się robi na podwórku.
Popatrz.
Normalnie całą szerokością płynie. Nie nadąża przez rurę przepływać woda. Mamy tam rurę, bo jakby jej nie było. No i to nas ratuje.
W ciężarówce okna mają już otwarte, wiesz?
Gdzie?
No, cały czas było otwarte.
No pięknie.
Co?
Jest pół kabiny mokre. Masakra.
Nie wiem, no nic nie mówiłem.
No.
Myślałem, że wiesz.
No jest ciekawie. Jest normalnie siedzenie.
No zalało ciężarówkę, no. Hejka, cześć. <clears throat> Po wczorajszej burzy, znaczy nie była ona taka bardzo ostra. Już myślałem, że dzisiaj się schłodzi. No ale niestety żarówa jest znowu. O masakra, kiedy to się skończy? No i dzisiaj mamy taki dzień porządkowy, będziemy sprzątać, bo mam tutaj lekką masakrę. Słuchajcie, zachęcam, jest nas już ponad 400 osób. Subskrybuję kanał. Zachęcam, żeby subskrybować kanał. Będziemy tutaj nagrywać 2 razy w tygodniu jakieś filmiki. Dobra, jeszcze raz zachęcam, naprawdę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie. Podoba Wam się, łapka w górę, nie podoba Wam się, też łapka w górę. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, jak to komuś się nie podoba, to łapka w dół. I co, ja biorę się za porządki. Mam nadzieję, że nie będę dzisiaj nagrywał jakiejś potężnej burzy. No ta wczoraj już była dosyć ciekawa. Przestraszyła trochę. Dobra, ja się biorę za porządki. Słuchajcie, no sezon truskawkowy zbliża się u mnie ku końcowi. Zaraz Wam pokażę, jakie mam te truskawki. Powiem Wam szczerze, że no nie ma rewelacji. Gotuje się truskawka na krzaku. Myślę, że przejdą jeszcze 2 zbiory i koniec. I po sezonie truskawkowym. No ale trudno. Jedyne pocieszenie to jest takie, że przemysł nie kupi truskawki. Tacy byli pewni siebie, że w tym roku, że nakupią po 3 złote za kilogram. A tu nic z tego. Pokażę Wam. No tak wygląda. No ciemna się wydaje w tym świetle, powiem Wam szczerze. Zobaczcie, wyjdę na dwór, to będzie całkiem co innego. Od razu inny kolor. No i tak to wygląda. Jutro na rynek. Skończy się truskawka, zacznie się czereśnia. Tak to leci. Dobra. Nastrój po meczu kiepski, ale mówię, nagram coś.
O, czekamy. Czekamy dalej na burzę, tak? Bo do piątku u nas mówią. Nastawiłem na 15 stopni, bo 13 było troszkę za nisko i ona przyparowała, lubiła przyparować ta truskawka, jak się ją wyjęło. No dobra. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Kevin też zachęca, tak? Też zachęcasz, tak? Subskrybujcie kanał mojego pana. Tak. Dobra. Trzymajcie się, na razie, hej.